Jarosław Kaczyński wiedział doskonale, że decyzja Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji będzie otwarciem puszki Pandory, mówi dzisiejszy gość dnia telewizji T V T posłanka Marta Golbik z Koalicji Obywatelskiej.
Otwarcie puszki Pandory. To, to on sobie zdawał z tego doskonale sprawę. Zapowiadał wielokrotnie, że, że będzie chciał zaostrzyć prawo antyaborcyjne. Mówił też w swoich wywiadach osobistych o tym, że będzie chciał doprowadzić do tego, żeby kobieta, która wie, że urodzi martwe dziecko, musiała je urodzić. No i szukał najlepszego momentu na realizację tego swojego wyobrażenia, jak to powinno wyglądać.
PiS chciałby swój pomysł na życie narzucić wszystkim, przestrzega posłanka Marta Golbik.
I to jest kłopot. Odbieranie wolności zarówno na poziomie wymiaru sprawiedliwości, gdzie każdy z nas może się obawiać, czy zostanie sprawiedliwie osądzony, ale również na poziomie naszego własnego życia i tego, czy kobieta, która ma świadomość tego, że urodzi dziecko, które umrze za parę dni po porodzie, kobieta nie ma prawa decydować o tym, co zrobić w takiej sytuacji. To jest to odbieranie wolności na każdym możliwym poziomie, czasem bardziej, czasem mniej groźne.
Posłanka Koalicji Obywatelskiej odniosła się również do rozwiązania, jakie zaproponował prezydent R P. Nie wierzę, żeby Andrzej Duda zbudował odpowiedni kompromis aborcyjny, mówi Marta Golbik.
Kompromis aborcyjny był przez lata, funkcjonował przez lata od dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Był oczywiście niedoskonały dla każdej ze stron, ale był. I to obóz PiSu, Jarosław Kaczyński naruszył ten kompromis. Doprowadził do tego, że ludzie wyszli na ulicę i, i teraz domagają się dużo więcej.
Cała rozmowa z Martą Golbik, posłanką Koalicji Obywatelskiej w programie Gość Dnia, premiera dziś o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt.